Raz, raz. Szanowni Państwo, otwieram czterdziestą dziewiątą sesję Rady Gminy Rogowo, zwołaną w trybie nadzwyczajnym. Witam przybyłych na sesję radnych Gminy Rogowo. Witam serdecznie pana Tomasza Michalczaka, wójta Gminy Rogowo. Witam serdecznie wicewójta pana Marcina Nitkę. Witam serdecznie panią Violetę Nowakowską, naszego skarbnik. Witam serdecznie panią Paulinę Zawadzką, kierownika referatu organizacyjnego. Witam panią Magdę Boleską, starszego specjalistę do spraw obsługi Rady Gminy i pana Mirka Piskulskiego, który obsługuje nas, nas tutaj i dzięki temu nas, państwo widzą nas online. Szanowni Państwo, stwierdzam, że na chwilę obecną w sesji na piętnastu radnych udział bierze piętnastu i Rada jest władna do podejmowania uchwał. Informuję, że porządek obrad czterdziestej dziewiątej sesji zwołanej w trybie nadzwyczajnym został opublikowany w systemie Rada na stronie Biuletynu Informacji Publicznej Urzędu Gminy w Rogowie, o czym radni zostali poinformowani drogą elektroniczną. Czy macie Państwo zapytania do porządku obrad bądź też propozycje co do jego zmiany? Zaznaczę, że sesja została zwołana na wniosek wójta, w związku z tym propozycja zmian musi być przez niego zaakceptowana ewentualna, jeżeli chodzi tutaj o porządek obrad. Tak stanowią przepisy. Czy mają Państwo jakieś propozycje zmian? Dziękuję, nie widzę. W takim razie przechodzimy do punktu trzeciego porządku obrad, to jest omówienie projektów uchwał będących przedmiotem sesji. Poproszę o zajęcie głosu pana Tomasza Michalczaka, wójta gminy Rogowo.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, Szanowni Państwo, myślę, że Pani Skarbnik tutaj króciutko uzasadnienie tej uchwały. Ja dziękuję bardzo za, za to, że tutaj przewodniczący odpowiedział pozytywnie i tutaj między tymi komisjami udało się tą sesję zwołać. No jest to spowodowane jednym tematem, czyli wypłatą środków dodatku energetycznego, która musi nastąpić do końca tego miesiąca. Sesję mamy trzeciego i tutaj pierwsze, co sprawdzaliśmy, czy nic się nie stanie, jeżeli ta uchwała, czy te środki zostaną w zmianach budżetowych wprowadzone trzeciego. No niestety było zagrożenie, że zgodnie z przepisami powinny być. Środki trafiły do nas późno, bo chyba siedemnastego czy osiemnastego marca, a decyzja była dwudziestego czy dwudziestego pierwszego, więc pani skarbnik króciutko poproszę.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, tutaj przedstawiamy, tak jak Pan Wójt wstępnie, tak jak Pan Wójt wstępnie informował, dokonaliśmy zwiększenia dochodów i wydatków budżetowych na podstawie decyzji wojewody kujawsko-pomorskiego.
Proszę bardziej do mikrofonu.
W rozdziale osiemset pięćdziesiąt trzy pozostałe zadania w zakresie polityki społecznej dokonano zwiększenia w kwocie dwadzieścia siedem tysięcy pięćset czterdzieści złotych. To jest przeciwdziałanie funduszu COVID dziewiętnaście na realizację zadania wypłata świadczeń pieniężnych dla odbiorców energii elektrycznej w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku w związku z sytuacją na rynku energii elektrycznej. Ogółem plan dochodów zwiększono w kwocie dwadzieścia siedem tysięcy pięćset czterdzieści złotych, wynosi po zmianie plan pięćdziesiąt siedem milionów pięćset czterdzieści cztery tysiące siedemset pięć złotych czterdzieści osiem groszy. To jest po stronie dochodów. Wydatki w rozdziale osiemset pięćdziesiąt trzy dziewięćdziesiąt pięć, pozostała działalność. Dokonano także zwiększenia środków w kwocie dwadzieścia siedem tysięcy pięćset czterdzieści na zadanie służące ochronie odbiorców energii elektrycznej. Ogółem plan wydatków został zwiększony w kwocie dwadzieścia siedem tysięcy pięćset czterdzieści i wynosi po zmianie sześćdziesiąt dwa miliony dwadzieścia cztery tysiące sześćset szesnaście złotych siedemdziesiąt pięć groszy. Deficyt budżetowy pozostaje bez zmian i wynosi cztery miliony czterysta siedemdziesiąt dziewięć tysięcy dziewięćset jedenaście i dwadzieścia siedem groszy. Dziękuję bardzo.
Dziękuję pani skarbnik. Myślę, że sprawa jest y, oczywista, y, aczkolwiek tak jak wójt wspomniał, musimy podjąć jako Rada po prostu taką uchwałę o zmianach. Y, czy, otwieram dyskusję. Czy państwo mają z radni jakieś zapytania do tej uchwały? Dziękuję, nie widzę. Y, proponuję, aby odczytać uchwałę w wersji skróconej. Otworzę głosowanie. Kto jest za odczytaniem uchwały w wersji skróconej? Proszę o oddanie głosu za. Tak. No nie, koniec.
Chwileczkę, sprawy techniczne. Kto z Państwa radnych jest za? Kto z Państwa radnych jest przeciw? I kto się wstrzymał? Dziękuję. Zamykam głosowanie. Stwierdzam, że na piętnastu radnych czternastu głosowało za, jedna osoba nie brała udziału w głosowaniu. W takim razie przechodzimy do punktu czwartego porządku obrad. To jest podjęcie uchwały numer czterdzieści dziewięć przez trzysta pięćdziesiąt siedem przez dwa tysiące dwadzieścia trzy Rady Gminy Rogowo o zmianie uchwały w sprawie uchwalenia budżetu Gminy Rogowo na dwa tysiące dwudziesty trzeci rok. Czy Państwo radni mają zapytania do tej uchwały? Nie widzę. Proszę Panią Przewodniczącą o odczytanie uchwały.
Uchwała nr czterdzieści dziewięć przez trzysta pięćdziesiąt siedem przez dwa tysiące dwadzieścia trzy Rady Gminy Rogowo z dnia dwudziestego ósmego marca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku w sprawie zmian budżetu Gminy Rogowo na dwa tysiące dwudziesty trzeci rok.
Dziękuję bardzo Pani Przewodniczącej. Otwieram głosowanie. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem przedstawionej uchwały? Proszę o oddanie głosu za. Kto z Państwa radnych jest przeciw? I kto się wstrzymał? Dziękuję. Zamykam głosowanie. Stwierdzam, że uchwała została przyjęta czternastoma głosami za. Jedna osoba nie brała udziału w głosowaniu. W takim razie przechodzimy do punktu piątego porządku obrad. To jest zakończenie. Wyczerpaliśmy porządek obrad. Dzisiaj jest krótka sesja. Dziękuję wszystkim za udział i zamykam obrady czterdziestej dziewiątej sesji Rady Gminy Rogowo zwołanej w trybie nadzwyczajnym. Dziękuję bardzo.